Szanowni Państwo, drodzy studenci Wydziału Filozofii i Socjologii Uniwersytetu Marii Curie Skłodowskiej. Przed nami rok akademicki dwa tysiące dwudziesty trzeci dwa tysiące dwudziesty czwarty. Z tego też powodu w imieniu władz wydziału, grona wykładowców oraz pracowników administracji serdecznie Państwu życzę spokojnego i pomyślnego roku. Mówię spokojnego, bowiem ostatnie lata do takich nie należały. Serdeczne ukłony kieruję w stronę studentów, którzy rozpoczynają kształcenie na kierunkach prowadzonych przez Wydział Filozofii i Socjologii. Szanowni Państwo, nam wszystkim życzę w tym roku udanych intelektualnych wyzwań oraz radosnych towarzyskich wydarzeń. Pomyślności.